Swiãti Miklosz a Gwiazdor. Zgódno z pòlską tradëcëją Swiãti Miklosz przëchôdô do dzecë dwa razë w rokù. Szóstego gòdnika ë dwudziestego czwartego tegò samégò miesąca na Wilëję. Czë to je dobré? Czë abë nie za wiele chcemë òd niegò? Docz narażac ne, negò fajnégò swiãtégò na kòsztë? Doch je wiedzec, że mieszkał on na daleczi Nordze, bliżej bieguna. Reza z tak daleczego kraju pryzëje baro wiele dëtka, a darënczi coraz więcej w krumach przyjdą, osobliwe w tych krajowych. Miklosz musi też zapłacać elfom za ich robota. Opłacać Z U S, w skarbówce ostawić dochodowi a obrotowi podatk. A wszelkie uldzi jemu już dawno temu wzele. Musi też nafudrować reniferę, które okrom prezentów muszą cygnąć sedzące na sunkach jego cęści celskłe. Dlite z jedzeniem dla nich nie idzie nastarczyc. Okrom tego jeszcze do pokrycy. O C, N W, P Z U, zielona karta, letniskowa opłata, cło, a wiele inszych kosztów. W cządze światowego kryzysu, który nie minął nawet świętego Miklosza, taci finansowy ciężar je dla niego morderczy. Na szczęście na Kaszebach nie ma on jeszcze tyle roboty, bo przychody bluz raz w roku, szóstego głodnika. We Wileja poddanka daręci chowie na swojści gwiezdor. Le nie żaden filmowy. Kaszebści ort rozdawania podarków wydawa se baro ekonomiczny. Bo robota mają dwaj chłopowie, a nie jeden, jak to je w polskim przytrofku. Też zabawci czy miodnosce, chterne obaj rozdawają, są o wiele lepsi a bogatsi, bo pochadają z dwóch firmów. No cóż, prawa wolnego rynku zejają. Czedes w biodci o dzecne desze, a starszych tasze i mieści, stawał nijaci Dzad Mróz. Le jako cedzy element y, za baro świecci, nie pytał spacerza, ale socjalistycznej ekonomię, chutuszko został z Kaszeb wynekany. Teraz Swięty Miklosz a nasz kaszebści gwiazdor mają konkurencja w postaci imperialistycznego agenta, co pcha so w hecze pod miona Santa Claus. Temu sztrechowi jednako chcemy rzec ni. Niechże le jedze nazad do Ameryki dzece straszec. Kòl nas na Miklosza, niechaj przychody Miklosz, na gwiazdka gwiazdor, tak jak sa przynalego.